Halo, halo! Dzisiaj porozmawiamy o przedrostku miss. Już dawno nie rozmawialiśmy o przedrostkach, a dzisiaj właśnie porozmawiamy sobie o przedrostku miss. I miss ogólnie, jeśli pojawia się przy czasowniku, na przykład może się też pojawić przy rzeczowniku, ale powiedzmy o czasowniku, to gdy widzimy na początku ten przedrostek miss, to oznacza, że coś jest źle, że coś jest nieudane, że coś jest źle zrobione, na przykład źle wykorzystane. Także ten przedrostek miss, jeśli pojawi się nam w czasowniku lub na przykład rzeczowniku, to już nawet nie znając słowa możemy przypuszczać, co to może znaczyć. Czyli miss, coś nieudanego, coś nie tak, coś źle, więc ta wiedza pozwoli nam zrozumieć czasownik lub domyślić się jego znaczenia, jeśli na przykład nie znamy słowa. To już znajomość tego przedrostka pozwoli nam się domyślać znaczenia. Weźmy na przykład słówko miss, gdzie jest właśnie jakiś błąd, jakieś nieporozumienie i możemy na przykład powiedzieć missverstehen. My znamy słówko verstehen, czyli rozumieć, a missverstehen to będzie źle się zrozumieć, nie porozumieć. Tak samo możemy powiedzieć na przykład o rzeczowniku Missverständnis, czyli nieporozumienie. Czyli tam, gdzie mamy miss, to jest coś nie tak, jest jakiś błąd, czyli na przykład y, wir haben uns missverstanden, czyli źle się zrozumieliśmy, błędnie się zrozumieliśmy. Weźmy na przykład słówko missbrauchen, czyli y, nadużywać, można powiedzieć. Brauchen to nie tylko potrzebować, ale też używać i możemy powiedzieć, że to missbrauchen właśnie, to miss nadaje tego, że coś zostało w niewłaściwy sposób użyte, w niewłaściwy sposób wykorzystane i możemy na przykład powiedzieć er hat seine Macht missbraucht, czyli on w niewłaściwy sposób użył swojej władzy, swojej mocy, swojej władzy, czyli nadużył swojej władzy. Czyli możemy coś missbrauchen, ale też może być jako rzeczownik Missbrauch. Ja, także macie kolejny przedrostek do dyspozycji i te przedrostki pozwalają nam zrozumieć czasownik albo rzeczownik czasami, yy, nawet jeśli nie znamy znaczenia tych słów, bo przedrostek daje nam już jakieś pojęcie, co by to słowo mogło oznaczyć, z czym się może kojarzyć. Czyli jeżeli usłyszymy miss coś tam, to wiem, że to jest coś nieudanego, coś ym, nie wyszło, coś jest źle. I to pozwala się czasami domyślić słowa, którego nie znamy. I w ten sposób możemy odkrywać na nowo słowa lub też je samodzielnie tworzyć. A przy okazji napisałem e-booka na ten temat, e-booka na temat właśnie przedrostków. Co mówią nam przedrostki czasownika? Zapraszam na gerlic kropka p l, tam jest dostępny, zostawię Wam też linka w opisie. Jeśli chcecie wiedzieć więcej, yy, zrobić sobie ćwiczenia z tym, poczytać dokładnie o co chodzi, yy, to zapraszam do nabycia e-booka. Dzięki temu też będziecie wspierać kanał. Dankeschön, das ist alles für heute und bis zum nächsten Mal. Tschüss, bis dann.